Cześć wszystkim, dzień dobry, witam Was serdecznie w nowym przeglądzie ze sklepu Action. Dzisiaj ponownie zabieram Was na dział bożonarodzeniowy i wspólnie zobaczymy, jakie nowości pojawiły się tym razem. Mam nadzieję, że coś Wam się tutaj spodoba. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy zaglądałyście już na ten dział, czy byłyście ciekawe, jakie nowości się pojawiły, a być może jest to dla Was jeszcze za wcześnie. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii, tak więc koniecznie zostawcie komentarz i pamiętajcie również o subskrypcji mojego kanału, żeby nie pominąć żadnych nowości, ale też pamiętajcie, żeby włączyć dzwoneczek, wtedy będziecie na bieżąco z każdym nowym filmikiem. Tymczasem to wszystko słowem wstępu. Życzę Wam miłego oglądania. Te brokatowe podkładki wyglądają naprawdę cudownie i myślę, że będą pięknie prezentowały się w świątecznej aranżacji Waszego salonu. Kosztują niecałe 6 zł, jest dostępny kolor srebrny, złoty, różowy oraz czarny. A tutaj są miseczki. Ja tego typu egzemplarze posiadam już w swoim domu. One tak naprawdę co roku powtarzają się w sprzedaży w Action. Bardzo je lubię i również Wam je polecam, ponieważ one również stanowią piękną ozdobę na naszym stole. Tutaj znalazłam jeszcze bardzo ciekawe foremki do pieczenia. One są w kształcie bombeczek i za taki zestaw zapłacicie niecałą dyszkę, ale w oko wpadły mi również te cudowne kubeczki. One kosztują niecałe 4,50, a spójrzcie tylko, jakie są przecudowne. Znajdziecie różne wzory, różne kolory, więc na pewno Wam się tutaj coś spodoba. Jak widzicie, ten kubeczek akurat ma nadruk po jednej stronie, jest obrazek, a po drugiej stronie macie napis.
Jak wiecie, uwielbiam obrusy oraz bieżniki z Action, ale w tym roku w kolekcji świątecznej pojawiły się również serwetki i za zestaw 4 sztuk płacicie 15 zł. To są serwetki bawełniane i występują w kilku kolorach. Tutaj natomiast znalazłam również takie serwetki aksamitne. One kosztują 15 zł za 4 sztuki i ponownie zobaczcie sobie, jakie fajne wzory i kolory się pojawiły w sprzedaży. A tutaj coś, co już było w zeszłym roku, do sprzedaży wróciły te etui na sztućce i one akurat kosztują 10 zł za zestaw 4 sztuk. Jeżeli chodzi o bieżniki, to możecie znaleźć taki czerwony model ze srebrnymi śnieżynkami. Ma on wymiary 40 na 1,40 m i kosztuje niecałe 14 zł. Jest jeszcze dostępny kolor grafitowy oraz kolor beżowy. Jeżeli lubicie klasyczny wystrój Waszego stołu oraz domu na święta, to ten obrus przypadnie Wam do gustu. Jest bardzo gruby i mięsisty, więc na pewno będzie się niezwykle elegancko prezentował. Natomiast dla fanek błyskotek znajdą się również takie obrusy, one kosztują 45 zł i jak widzicie mają przeplataną, delikatną, brokatową niteczkę. Na półkach są już dostępne również słodycze, jest ich całkiem sporo, tak więc zobaczcie sobie teraz, jakie nowości słodyczowe zagościły na półkach w Action. Oczywiście nie mogło również zabraknąć różnego rodzaju kurtyn oraz ozdób LEDowych. Często pytacie mnie o moją kurtynę, którą mam w salonie, więc jak możecie teraz zobaczyć, coś podobnego pojawiło się w Action i również te kurtyny są w świetnej cenie, ponieważ kosztują niecałe 4 dyszki. Są również dostępne LEDowe gwiazdki, choinki i nie tylko, tak więc myślę, że na pewno coś Wam się tutaj spodoba.
I tutaj sznurki LEDowe, które myślę, że każda z Was doskonale zna. One idealnie nadadzą się do dekoracji. Ja również niejednokrotnie z nich korzystałam, więc na pewno kojarzycie te łańcuchy z mojego kanału. A tutaj znalazłam jeszcze takie prezenty LEDowe za 25 zł. Tymczasem kończę mój dzisiejszy przegląd. Tak jak zawsze czekam na Wasze komentarze. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tej najnowszej kolekcji, czy coś Wam się spodobało, czy też niekoniecznie. Dziękuję z całego serca za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!